Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak się robi ładne różyczki z ciasta francuskiego. Potrzebujemy jabłuszko cienko pokrojone, moczymy w wodzie z sokiem z cytryny, żeby były takie elastyczne. Wiadomo, ciasto francuskie, cukier trzcinowy i cynamon. Kroimy na małe paseczki ciasto. Smarujemy wodą, żeby się cukier przyczepił, przykleił. O. Trochę cynamonu. Oczywiście jak ktoś nie lubi cynamonu, może być bez cynamonu. I układamy jabłuszka. I zwijamy powolutku. Coś takiego to wygląda. I na blaszkę. I znowu smarujemy wodą. Cukier. Cynamon i jabłuszko. I zwijamy. Dobra. Widzimy się za chwilkę. Tak przygotowane różyczki wkładamy do piekarnika na 20-25 minut. Rozgrzany piekarnik do 200 stopni. Spotkamy się za chwilę. Po wyciągnięciu z piekarnika posypujemy cukrem pudrem i tak to właśnie wygląda. Smacznego!